Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy oglądasz ten film. I nieważne, kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość dla wodnika w słońcu, księżycu i ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, wodniku, przez te siedem dni. Zobaczę, co będzie najważniejsze. Później w drugiej części czytania za pomocą kart i charmsów zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć. Będą też słowa mocy. Także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Ok, to teraz proszę o wskazówki dla wodnika. Jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni? O! Chciałam jedną, wyciągnęły się dwie, to na pewno nie jest przypadek. To jest, w tej serii czytań jest tutaj mocna energia dla wielu znaków, przełomowa. Zobaczmy, jak to jest dla Ciebie. Wow! Una! Łatwe do zrobienia. Nie ma potrzeby spieszyć się lub robić coś na siłę. Na wszystko jest odpowiedni czas. W angielskiej wersji tych kart jest napisane tutaj easy does it, czyli na spokojnie właściwie to powinno być przetłumaczone, ale ja też lubię to łatwe do zrobienia. Tutaj z polskiej wersji. To jest po prostu energia bogini, która zapewnia cię, że jesteś na dobrej drodze do swoich celów i marzeń. Nie ma co się gorączkować, że się nie uda, bo jak właśnie się martwisz, że się nie uda, chcesz się spieszyć, to opóźniasz wszystko. Także na spokojnie. Wow, Freja, odwaga. Daj się ponieść przygodzie, bądź odważny i podejmuj ryzyko. Hmm. Czyli tutaj jakaś przygoda cię czeka, na coś warto się odważyć i nie martw się, na spokojnie to zrobisz, bo niektórzy bardzo czegoś pragną, ale boją się zrobić ruch, boją się, że to jest zbyt skomplikowane, że oni nie dadzą rady. Dla tych z Was tutaj mocna wiadomość. Na spokojnie dasz radę. Bogini Freja jest w Twoim polu i ładuje Cię dodatkową dawką energii odwagi. Bądź odważny i podejmuj ryzyko. Nie chodzi tutaj o brawurę, tylko chodzi o zrobienie czegoś spontanicznego albo czegoś, na co się przez dłuższy czas nie odważyłeś, nie odważyłaś. Może tutaj chodzi o zaproszenie kogoś na randkę, z czym czekasz bardzo długo. Tutaj różne będą tego odsłony.
Ale pamiętaj, na spokojnie Ci się uda, także naprawdę y, warto się odważyć na coś. Dobrze, to teraz jeszcze Twój numer anielski. Zobaczmy, co chcą Ci przekazać aniołowie na ten czas. Na co może warto się odważyć, już tutaj będzie wskazówka. O, i dla równowagi dwie karty. No tutaj dla singli, dla tych, którzy pragną miłości, mocna wiadomość, że mm, Twoja odwaga może przynieść coś pięknego, coś, co będzie się y, budowało, tak? Z jedynki zrobi się dwójka. Hmm. Wow, cudowne i potwierdzenie dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, bezwarunkowa miłość. <clears throat> Przepraszam. Jest tutaj szansa i czuję, że nie bez powodu czuję czakrę gardła, bo tutaj ktoś potrzebuje się odważyć wyrazić miłość albo zadbać o swoje potrzeby, jeśli to jest na przykład pójście po podwyżkę. Tutaj różnie to będzie, ale jest ta odwaga związana z wyrazem bezwarunkowej miłości do kogoś lub siebie. Wow, czterdzieści cztery czterdzieści cztery, triumf. No właśnie. Jeśli się odważysz, to ci się uda. Nie ma co wątpić w powodzenie tego, na co chcesz się odważyć. To jest podążanie za twoimi marzeniami. To jest łączenie się z energią miłości, zwycięstwa. Więc naprawdę warto zrobić ten krok, jaki on by nie był, i się nie bać, bo tutaj triumf i sukces są dla ciebie dostępne. Jeśli nie w tym tygodniu, to za cztery tygodnie, cztery miesiące, tak? Tutaj to może być różnie, ale naprawdę warto zrobić ten pierwszy krok. Dobrze, za chwilkę w drugiej części czytania sprawdzę, jak ta energia się zamanifestuje, co tutaj może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na YouTubie oraz moje social media. W opisie znajdziesz też mój adres mailowy. Napisz wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny, specjalny amulet z osobistą intencją. Te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana. Zapraszam.
Dobrze, to co teraz tutaj może się wydarzyć przez te siedem dni dla wodnika? Pamiętaj, że może być tutaj też szerszy kontekst, ponieważ no, każdy jest w trochę innym ła, momencie tej historii. Zacznę od tych kart, bo się odwróciły. Yy, dobra, tutaj dużo może się zadziać. Wow, albo już się zadziało. Yy, dobra, zaczynamy. No właśnie, tutaj mm, mam historię, która wstrzymuje tych, zwłaszcza którzy boją się zrobić pierwszy krok w miłości albo w, w stronę swojego jakiegoś wielkiego marzenia. Bo w przeszłości przy podobnej typu sytuacji wydarzyło się coś bardzo smutnego. Może jesteś po rozwodzie, może jesteś po jakichś trudnych relacjach rodzinnych, bo tutaj mamy kartę myszy, yy, która mówi o nieporozumieniach, zamęcie wśród przyjaciół czy rodziny. Coś smutnego tu się wydarzyło. Yy, <clears throat> Coś też wodnik potrzebuje powiedzieć, bo tak cały czas czuję coś na gardle u Was na czytaniu. Może tutaj jeszcze coś jest do wypowiedzenia do kogoś, z kimś doszło do rozstania, czy to w miłości, czy w biznesie, czy w przyjaźni. Jeszcze tutaj jeszcze y, jakieś czynniki zawodowe, przepraszam, finansowe bardziej wchodzą w grę. Też tutaj po jakimś rozstaniu mm, miłosnym czy zawodowym możesz otrzymać pieniądze. I tutaj trzeba będzie dla niektórych się odważyć, się o nie upomnieć, bo ci się należą, czy to zostały zasądzone, czy to jest odprawa w pracy. Nie, ktoś co, czegoś nie chce dać, trzeba się upomnieć o swoje, trzeba mieć odwagę, żeby to zrobić, a się uda. Może czekać Cię krótka podróż tutaj w trakcie tych siedmiu dni. Warto w nią wyruszyć, bo możesz w trakcie tej podróży dostać coś cennego, odkryć coś cennego. Los da Ci jakiś cenny dar, którego no, się nie spodziewasz. Dla wielu to może być jakaś nowa możliwość, nowa droga w życiu, zwłaszcza jeśli jej szukasz. Także to też może być ten cenny dar. No tutaj przy tych sprawach jeszcze, jeżeli trzeba się upomnieć o coś, to ta osoba po drugiej stronie może zachowywać się głupio, może udawać, że nie wie, o co chodzi. No tutaj trzeba będzie troszeczkę mocniej tupnąć nogą.
Jest karta nie obniżaj swoich standardów, więc tutaj stawianie granic, mówienie o swoich potrzebach przyniesie Ci triumf, tak? Jesteś na dobrej ścieżce, jeśli chodzi o jakiś aspekt w swoim życiu. Na przykład jeśli właśnie chcesz odzyskać pieniądze, to jesteś na dobrej drodze, albo jak chcesz sfinalizować jakieś zakończenie, też jesteś na dobrej drodze. Tutaj idziesz właśnie w stronę słońca, czyli szczęścia i dobrego samopoczucia, ale na tej drodze jeszcze warto się zatrzymać i zadbać o siebie, zwłaszcza o swoje zdrowie fizyczne czy psychiczne. To będzie wyrazem bezwarunkowej miłości do siebie. Może chcesz wziąć urlop zdrowotny i nie masz odwagi się zapytać. Może szef udaje Greka i że a po co ci to? Nie. Trzeba tutaj zadbać o siebie. Może nawet jakiś wyjazd gdzieś, gdzie słonecznie się uda, ale tutaj najbardziej chodzi o zadbanie o swoje zdrowie, bo te różnego rodzaju trudne przejścia emocjonalne się na tobie, no, odcisnęły na tobie swoje piętno i warto tutaj zadbać o swoje samopoczucie i poczucie dobrego zdrowia. Wow, zielona karta bogactwa. Zaraz obok niej jest karta, że idą do ciebie wieści. Możesz dostać jakąś wiadomość, propozycję z tą kartą tutaj, e, która przyniesie ci dużo bogactwa, sukcesu. Kolejna zielona karta, kochani. To jest coś nowego, jakiś nowy start, coś, czego jeszcze nie było w twoim życiu. I to rozpocznie ważny łańcuch wydarzeń, który właśnie, no ta energia słońca cały czas tutaj jest. W twoim życiu wyjdzie słońce, tylko potrzebujesz mieć odwagę po nie sięgnąć. Tak metaforycznie, tak? I energetycznie. Mówiąc nie wszystkiemu temu, co ci nie służy i idąc w stronę tego, co jest dla ciebie dobre, do tego, czego pragniesz. Jest karta papugi, więc też jeszcze przykrość może sprawić ci jakaś osoba, która o tobie plotkuje, rozpowiada twoje sekrety, a miał to być przyjaciel, przyjaciółka. Ktoś zachowuje się głupio, niestety. Tutaj może być taki niemiły akcent. Zwróć uwagę na swoje finanse i też korona. Szacunek idzie w twoją stronę. No tutaj będziesz się przyglądać sprawom finansowym, zawodowym. Ta nowa możliwość się okaże bardzo dobra dla ciebie i zobaczysz, że to jest przyszłościowe. Jest grudzień. Tutaj wielkie pieniądze mogą pojawić się w grudniu, zimą.
Dążysz do tego teraz, zaczynasz drogę. Jeśli nie zimą, to mamy też dwanaście, dwanaście tygodni, dwanaście miesięcy. No, jeśli już była jakaś podwyżka, awans, to może być dwanaście dni. Jeśli nie to, to dwanaście, to też trzy. Więc mamy za trzy tygodnie, trzy miesiące. Tutaj idziesz w stronę sukcesu, rozpoczynasz ten łańcuch wydarzeń, ale potrzebujesz sięgnąć po to. Potrzebujesz wejść na tą drogę, nie uciekać od niej. Stąd ta odwaga, która ci w tym pomoże i jest kluczowa. Dobrze, to teraz jeszcze charmsy nam uzupełnią twoje czytanie, wodniku. Uh-huh. Okej. Hm. Korona już druga, więc tutaj awanse, podwyżki, ale po jakimś odważnym ruchu, tak? Trzeba się upomnieć, tutaj mocno yy, czuję. No, bo niestety jest ktoś, jest tutaj ktoś, kto jest jak taka przysłowiowa świnia. Yy, ktoś, kto się źle zachowuje, ktoś, kto yy, no yy, tutaj nie, nie jest fair też. I yy, trzeba yy, wyraźnie temu powiedzieć nie. Wychodzisz z trudnego okresu, zwłaszcza fin- finansowego. Tutaj yy, słońce wychodzi zza chmur. Jest dla Ciebie możliwe uzdrowienie spraw rodzinnych, jeśli tutaj to jeszcze no, <clears throat> nie domaga w Twoim życiu, że tak powiem. Bo coś pięknego chce rozkwitnąć w Twoim życiu, coś nowego, jakieś marzenie. Chcesz żyć swoim życiem marzeń i rozpoczyna się taki łańcuch wydarzeń, który ci to umożliwi, tylko trzeba wejść na tą drogę. Trzeba mieć odwagę wejść na tę drogę. Wiele osób poczuje się dużo bardziej atrakcyjnie, piękniej, chcecie wyjść do ludzi też. Pokazuje tutaj się byk jako ważna osoba w miłości, w relacjach, ale no też w takich sferach zawodowych to może być, ty już będziesz wiedzieć. Byk i też pokazuje się cały trygon ziemi, czyli jeszcze panna i koziorożec. Może tutaj jakaś smutna przeszłość z tym kimś jest, a może to jest ktoś, z kim zaczynasz coś nowego. To będzie różnie. Jeszcze są litery. Tutaj to mogą być inicjały, jakieś wskazówki dla Ciebie i to jest litera K i litera R. K R, też słyszę Kraków, jakoś jest ważny <laughs> dla niektórych tutaj. Dobrze, jeszcze Twoje słowa mocy.
Potężne afirmacje i wskazówki dla Ciebie na ten czas. Ok. Szybko się karta pojawiła spod spodu. Yy, może mogą też wyjść na wierzch jakieś jeszcze Twoje uczucia spod spodu, które były tłumione, tak czuję mocno. <clears throat> Świadomie, właśnie teraz, świadomie wybieram zaufanie i pewność, że wszechświat mnie wspiera. I tak właśnie jest. Tutaj też czuję taką wskazówkę, że do odważnych świat należy. Więc właśnie teraz świadomie wybierasz zaufanie i pewność siebie, że wszechświat Cię wspiera. Tak jest i dlatego możesz zdecydować się na jakiś odważny krok. Ewidentnie wodnik zaczyna jakiś nowy rozdział w życiu. Jeśli chcesz zajrzeć dalej w przyszłość i zobaczyć, co Ci przyniesie ten nowy rozdział, ten nowy etap, to zobacz moje czytanie bezterminowe, wybierz kartę. Ten film pojawia się na ekranie, żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.